Witam w kolejnym odcinku Współczynnika Dolly. Jest to pierwszy zagraniczny odcinek Współczynnika Dolly w nowym sezonie. No i dzisiaj po raz kolejny zajmiemy się teleturniejami Canale 5, które miały co najmniej jedną wersję zagraniczną. Ten oto zestaw 23 teleturniejów znacie już doskonale z poprzednich odcinków na temat właśnie Canale 5. No a dzisiaj dowiemy się, które z tych teleturniejów miały swoje wersje niemieckie, emitowane na antenie telewizji Sat 1. Sat 1 jest już kanał, który kilkakrotnie omawiałem, kilkakrotnie temat teleturniejów tego kanału poruszałem przy okazji innych stacji, na pewno TVP, TVP2, Polsatu. No a dzisiaj po raz pierwszy chyba w odcinku zagranicznym. No i cóż, ile teleturniejów w kanale 5 miało swoje niemieckie wersje na antenie stacji Sat 1? Ano, teleturnieje te to 5x5, czyli niemiecka wersja Lingo, niemiecka wersja Caduta Libera, czyli Who's Still Standing, niemiecka wersja Idź na całość, czyli Geh aufs Ganze, niemiecka wersja La Ruota della Fortuna, czyli Koła Fortuny, czyli Glücksrad, niemiecka wersja Dziewięciu Wspaniałych, czyli XXO Fritz and Co., niemiecka wersja The Money Drop, czyli Postaw na Milion, Keep Your Money, to ta druga niemiecka wersja, oraz niemiecka wersja Randki w ciemno, czyli Herz ist Trumpf. A to oznacza, że współczynnik Dolly dla kanału Sat 1 względem Canale 5 wynosi 30,43%. To był pierwszy zagraniczny odcinek w nowym sezonie Współczynnika Dolly. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!